Jestem duszą, ciałem, sercem z wami wszystkimi. Życzę siły, wytrwałości. Po prostu bądźcie niepokonani.
Czy w bezsilnej złości łykają żal, dać się powalić.
Witam, Andrzej Żuromski, założyciel ruchu, współzałożyciel Ruchu Niepokonanych i Akcji Stop Pomówieniom. Jestem z kolejnym gościem, witam panią bardzo serdecznie. Chciałem o gorący komentarz po filmie. Dlaczego pani zgodziła się zagrać w tym filmie? Może trzy pytania. Jak się pani wczuła w tą rolę? Bo też nie była łatwa. I może taką osobistą refleksję, dlaczego ci urzędnicy według pani po tylu latach nie zostali ukarani, bo te napisy na koniec są naprawdę poruszające, wstrząsające.
Tak, to znaczy zgodziłam się zagrać. No, każdy aktor, myślę, że każda aktorka chciałaby zagrać w filmie Bugajskiego, dlatego że rola Krysi Jandy w Przesłuchaniu to chyba jedyna taka rola kobieca w polskim filmie, tak pełna, tak głęboka, tak poruszająca i myślę, że każda aktorka, jak ogląda filmy Bugajskiego, chciałaby zagrać, to w ogóle nie ulega wątpliwości. Po drugie, partnerowałam Januszowi Gajosowi, wspaniałemu aktorowi. Była to wielka przyjemność, bo mimo że Janusza znam od lat i nawet mogę powiedzieć, że się kolegujemy, przyjaźnimy, to nie miałam szansy tak bezpośrednio z nim zagrać, więc to jest duża przyjemność. No i wspaniały temat przede wszystkim. Dla aktora jest to często bardzo interesujące zagrać negatywną postać albo w moim wypadku taką postać, która się nie do końca orientuje, kim jest jej mąż i nie interesuje się tym i płaci za to właściwie wielką cenę.
Właśnie chciałem powiedzieć, że ta scena z papierosem to według mnie taka będzie jedna z tych scen z tym filmu kultowa, bo jakby pokazała wszystko, te emocje.
Tak, no bardzo pięknie to zostało właściwie tak w takim skrócie pokazane, bo ja tam się pojawiam parę razy, z 5 czy 6 razy w tym filmie, ale właściwie no, to jest zakończenie tej mojej roli i jakiś tam przełom i świetnie to napisane, bo nie zawsze można sobie wyobrażać, szczególnie kobiety w polskim filmie, nie mają takich ról, że mogą pokazać taki rozwój postaci, jakieś przełamanie tego, a tu właściwie w tych kilku scenach mogłam to pokazać i to było bardzo interesujące dla mnie jako aktorki. A to, że grałam żonę, może nie pozytywnego bohatera, ale Przez to bardziej interesującego. Zresztą każdy aktor bardziej
Taką chyba troszeczkę, że tak się ośmielę, żyjącą w nieświadomości, że są pieniążki, jest dobra praca i nie interesuje mnie, co mąż robi.
interesuje się, nie interesuje się, no właściwie córka bardziej się orientuje niż ja i
No właśnie tutaj była taka, przepraszam, że przerwę znów, taka była rola poruszająca, że ten prokurator nie jest szczęśliwym człowiekiem. Rodzina się od niego odwróciła i
tak, jakąś ponosi klęskę właściwie, zostaje tylko z psem, <laughs> można powiedzieć, i mówi, jeszcze warkniemy. No nie wiadomo, czy mu się to uda, tak.
ze Zbychem.
Nie wiadomo, czy mu się to uda, ale
I na koniec ostatnie pytanie, właśnie powrócimy o tych napisach, bo to jest jakby tak meritum tego filmu, że ludzie oglądają, kończą się, myślą, że wszystko już jest cudownie, a na koniec jest ta brutalna, zderzamy się z tą brutalną rzeczywistością.
rzeczywistość, że po wielu latach takich upokorzeń właściwie firmy zostały rozwalone, ludzie zostali pozbawieni majątku, rozwaliły się rodziny, niektórzy się załamali psychicznie i po 7 latach dostaje się odszkodowania 10 tysięcy. Ja myślę, że to nawet jakby 100 tysięcy to też jest za mało, ale 10 tysięcy jest to po prostu, no...
No czyli mamy chyba wspólnie nadzieję, że po prostu zawsze przez kulturę w dawnych czasach, jak Człowiek z marmuru, czy tego typu filmy, jakieś sumienie tych ludzi może w nowym pokoleniu zacznie się zmieniać, a ten człowiek powinien według mnie ponieść konsekwencje, ale to już nam nie decydować, tylko może ktoś się tym zainteresuje wreszcie tą sprawą też.
Ale kiedyś powiedział Andrzej Wajda podobno, że właściwie różne sprawy dopiero jak filmowiec czy artysta poruszy, dopiero one docierają, bo to, o czym się tutaj mówi w filmie, było w prasie, było w różnych artykułach i to tak nie dotarło, jak dopiero przez film, jak obraz przekształcony artystycznie, jak jakaś wypowiedź taka artystyczna.
Jak obraz. Muzyka.
Dopiero właściwie wtedy sobie uświadamiamy, wtedy zaczynamy sobie myśleć. Myślę, że wspaniale, że taki film powstał.
Chciałem bardzo podziękować za wywiad, miłego wieczoru. Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.